Next customer.
Witam, hej. Oto jestem. Jeden dżambolut dla chłopaka, proszę. Czerwony czy niebieski, koleżko?
He can't eat all that. Why don't you pick something else?
E, no wie pan, no raczej wolałbym nie wybierać czegoś innego. Młodziak czekał na to tygodniami.
He's not gonna finish it. It's gonna drip all over the place, and I'm gonna have to clean up your kid's mess. Pick something different or go somewhere else.
You're holding up the line.
Ale hola, hola, hola. Pani wybaczy. Moglibyśmy iść gdzie indziej? Jasne. Lecz przyszliśmy tu. Dlaczego? Okażcie chłopakowi zrozumienie. Myśli, że jest słoniem. I nie ma się tu z czego śmiać. Żyję z tym schorzeniem od samych narodzin. Każdy dzień jest wyzwaniem. Koleżko, zrób nam małe tutu. Czy to nie przesłodkie? No proszę, nie chcę być tym, któremu powie, że mu się wydaje, że jest tylko małym lisem. Złamałbym to słodkie serduszko. Czy pan chce złamać to małe, słodkie serduszko?
<sighs> Fifteen dollars.
Dziękuję! piętnaście zielonych nadchodzi! Czekaj chwileczkę. O nie, to chyba żart. Nie, zostawiłem portfel w sierocińcu!
He's an orphan?
Yy, tak było, pani władzo. Tak właśnie było, ale trzydzieści minut temu podjąłem najlepszą decyzję w życiu. Tak, jestem ojcem. A ten tu koleżka przeszedł w życiu tak wiele. Chciałbym po prostu, by był szczęśliwy. No ale ja przepraszam, koleżko. To będą twoje najgorsze urodziny.
And it's his birthday?
Tak jest, jest czwórka. A doktor nie dawał szansy nawet na trzy, ale to mój dzielny zawodnik.
Wait. Sir, if it's his birthday, shouldn't he get it for free?
No free Jumbo Pops.
Nie, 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 on ma rację. Jeśli jest w życiu coś, czego chciałbym go nauczyć, poza umiejętnością mówienia, to to, że w życiu nie ma nic za darmo. Nawet dla takiego małego, osieroconego okruszka, który jest ślepy.